Co za osioł wymyślił to codzienne wstawanie do roboty. Tak bym sobie jeszcze pospał. Czarek. W ogrodzie jest złodziej. A, a. Co ty się tak drzesz? Jest siódma rano. Cicho, bo jeszcze wielkoluda obudzisz ze snu. Słyszałeś, co ja mówiłam? W ogrodzie jest złodziej. W każdej chwili może wpaść do domu. Pewnie chce się zakraść do mieszkania Reni i wykorzystać ją seksualnie. Łap go. Jesteś mężczyzną. Oj dobra, już idę. Nie popędzaj. Idę do ciebie, złodziejaszku. Jak na złodzieja, to jakoś ci się nie spieszy. Może wpuść go do środka, niech się ogrzeje bidulka. Skądś znam te gabaryty. No tak, przecież to Reniuchna, znowu jej szajba odwaliła. Normalka. Rany, ale to cholerstwo ciężkie. Renia, czy ty chcesz, żebym ja zeszła na zawał? Czy ty zwariowałaś? Kto buduje iglo o siódmej nad ranem? Oj, przepraszam, ale to jest silniejsze. Ja dostałam natchnienia do zrobienia czegoś niezwykłego. Oglądałam ostatnio program o mężczyźnie, który zaczął życie w dżungli, i zrozumiałam, że survival i ciężkie warunki to moje drugie imię. Zamierzam przenieść się do waszego ogrodu, od teraz łączę się z naturą. Dzięki Bogu, że Czarek jest w pracy. Reniu, ale nasz ogród, a dżungla to chyba się trochę różnią, prawda? Tu mam jeszcze gorsze warunki. Będę jadła tylko to, co sama upoluję. Och, ależ to podniecające przeżycie będzie. Ja nie wiem, czemu tu nie można założyć ogrzewania. Zimno tu. Jeden kaloryfer by nie zaszkodził. No, nareszcie mi się ogórkowa udała dzisiaj. Ale jestem zmachany. Jowita, Renata nam wyżera całą lodówkę. Nie ma moich parówek już, a wczoraj kupiłem. Zobaczysz, kiedyś otworzysz lodówkę, a tam nawet światła nie będzie. Wszystko powyjada. Oj, już nie wyliczaj. Zjadłeś i nie pamiętasz. Renia ma swoją lodówkę. Ma swoją lodówkę, ale codziennie okupuje naszą. Niech siedzi jak najdłużej w ogródku. Czarek, daj spokój. Trzeba się dzielić, a ty, cholero jedna, byś wszystko dla siebie chciał.
Hej, mogę wpaść po sąsiedzku? No, teraz już możesz, bo akurat zjadłem. A nawet bym nie chciała jeść, bo jestem pełna. Najadłam się śniegu. Nabawisz się jakiejś choroby, zobaczysz. Za zimno na takie szkoły przetrwania. No Renia, jak tak dalej będziesz jadła ten śnieg, to schudniesz ze dwadzieścia deko. Bardzo śmieszne. Ja tu przychodzę z poważną sprawą. Nawet nie wiecie, co dzisiaj odkryłam. Znalazłam śladowe ilości żółtego śniegu. To może świadczyć o obecności kosmitów lub innych zjawisk paranormalnych. Powiem wam, że dziwne to w smaku. Jakbym ten zapach skądś dobrze znała. Ale lepszy taki śnieg, bo ten zwykły mi się znudził. Traktuję tą żółć jak sos musztardowy. Fuj, jesteś obrzydliwa. Zeżarłaś mocz jakiegoś zwierzaka. Teraz możesz dostać wścieklizny ślepej kiszki. Ech, nie mam do ciebie siły. Ta żółć, to mocz. A, zaraz zwymiotuję. Co tu tak strasznie? Renia, tylko spokojnie. Niech ktoś zapali światło. A, a, a. Słyszałaś? Renia się darła, pewnie dlatego, że lodówka jest pusta. Czarek, to nie jest śmieszne. Może jej się coś złego stało? Coś ty, tej cholery, licho nie weźmie. Ja chcę do domu. Co ona tak chrapie? Ja muszę jutro wstać do roboty w porównaniu do niej. Kładź się lepiej. Ale się wyspałam. Tylko mnie trochę kręgi szyjne bolą, bo mi nawet poduszki nie daliście. Przez ciebie tu na nie nie zmrużyłem oka. Ty nie chrapiesz, ty gęgasz, jak kaczka. Oj, przesadzasz. Ja nic nie słyszałam. Reniu, Czarek ma trochę racji. Ty w nocy gęgałaś. Wiem, że to nie twoja wina, ale Czarek musi iść do pracy, a nie zmrużył oka przez prawie całą noc. Oj, to przepraszam. Ale powiem wam, że wygodna ta kanapa, chyba dzisiaj też się tu przenocuję. Życie survivalowe jednak nie jest dla mnie. A spróbuj tylko.